Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale o pająkach, skorpionach i innych cudach. W tym odcinku opowiem Wam o kwestiach kupowania zwierząt jako prezent, a zatem do oglądania. Zbliżający się wielkimi krokami okres bożonarodzeniowy i związany z tym szał skłonił mnie do nagrania tego odcinka, gdyż po prostu w tym okresie dochodzi do wielu takich nieprzewidzianych zakupów, zakupów pod wpływem impulsu, które właśnie potem rodzą dość negatywne konsekwencje dla zwierząt. Zatem chciałbym ten temat poruszyć, dać parę rad i po prostu, żeby ludzie mieli większą świadomość tego, co robią. Na początek, co sądzę o kupowaniu zwierząt jako prezent? No to stwierdzę, że co do zasady tego robić nie należy. Nieważne, czy to jest pies, kot, ptak, ryba, pająk, wąż, jaszczurka. Co do zasady się z tym powstrzymajmy, a teraz powiem, jak to wygląda w praktyce. Zakupu tego najczęściej dokonujemy pod wpływem najmłodszych. Zobaczą często u kolegi czy u koleżanki króliczka albo kotka, albo jakąś świnkę morską w witrynie sklepu zoologicznego, albo coś jeszcze tam innego na filmie, albo jeszcze w inny sposób coś upatrzą i nie chcąc im sprawiać przykrości, decydujemy się na taki zakup. W takiej sytuacji to najczęściej jesteśmy przygotowani technicznie, mamy kupiony konkretny sprzęt, jedzenie itp. Natomiast czy oby na pewno wiemy, jak się tym zajmować, tym gatunkiem zwierzęcia, jakie konkretnie warunki trzeba mu zapewnić. Chodzi mi tu przede wszystkim o opiekę typu czesanie w przypadku gryzoni, konkretnie jedzenie, jakie potrzebuje, czy nie potrzebuje czasem oprócz tego podstawowego jedzenia jeszcze jakichś składników odżywczych. Często też nie wiemy, czego dawać mu do jedzenia nie można. Taka kwestia akurat jest już dużo rzadziej obecna w świadomości kupujących, a tak też być nie powinno. Gorzej jest, jeśli decydujemy się kupić komuś zwierzę, powiemy, że komuś zależy na tym danym zwierzęciu, żeby je posiadać, żeby je hodować. Kupujemy je w ciemno, nie wiedząc właśnie, czy ta osoba ma i konkretną wiedzę na temat jego hodowli, jak i konkretny sprzęt potrzebny do jego hodowli. Jest to właśnie bardzo ważne, żeby takie zwierzę miało zapewnione warunki, gdyż o ile taki pająk, którego właśnie najczęściej kupujemy w takim pojemniczku, może w tym pojemniczku pobyć jakiś czas, nic wielkiego mu się nie stanie. Natomiast zwierzęta kręgowe już wymagają bardziej konkretnych środków do życia i nie możemy ich przez jakiś czas pozostawić bez odpowiedniego sprzętu, jedzenia, gdyż po prostu to się źle odbije na ich zdrowiu. Jak wiadomo, sprzętu, jedzenia tak z dnia na dzień po otrzymaniu takiego zwierzęcia nie nabyjemy. Wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś chciał dostać papużki, ktoś chciał tą osobę uszczęśliwić i jej te papużki kupił, ale po przekazaniu tych papużek okazuje się, że osoba obdarowana nie ma odpowiedniego sprzętu, klatki, poidełka czy pożywienia dla tych papużek. I co, teraz z dnia na dzień, jeśli to jest jakieś większe święto, nie da rady się kupić sprzętu dla tych ptaków. Nie ma dla nich właśnie klatki, jak wspomniałem, a czym ma je żywić? Nie ma właśnie specjalistycznego ziarna dla tych ptaków. To czym ma <laughs> karmić te ptaki? Suszonym chlebem. Raz, że tak robić się nie powinno, bo to ptaki obtłuszcza, to jest dla nich niezdrowe, a dwa, to nawet nie wiadomo, czy ktoś ten suszony chleb ma swoją drogą, więc musimy być na to też wyczuleni, musimy wiedzieć, że ta osoba zna się na tych ptakach, naprawdę ich chce i jest pod względem technicznym przygotowana do ich hodowli. Oczywiście z tym chlebem to tak, ten drugi punkt to tak było dla śmiechu, że nie wiadomo, czy go ma, ale wiecie, o co mi chodzi w każdym razie. Ponadto takie papużki wymagają suplementacji wapnia. Są w sklepach zoologicznych dostępne właśnie kości mątwy, łodzika dla takich papug, aby mogły sobie podgryzać i uzupełniać wapno. I też musimy po prostu być świadomi tego, czy taka osoba będzie wiedzieć o takich specjalistycznych potrzebach tego ptaka, aby po prostu ten ptak był zdrowy. Podobnie z jaszczurkami, wężami i żółwiami, czyli gadami. Gady muszą być umieszczone w terrarium albo w dostosowanym dla nich zbiorniku, gdyż po prostu gad nie może chodzić samopas po domu, gdyż to też nie jest dla niego dobre. Właśnie dla gada musi być odpowiednie ogrzewanie, żeby mógł prawidłowo funkcjonować. Może to właśnie być jakaś żarówka specjalna albo jakaś mata, kabel grzewczy, gdyż gad musi się wygrzewać. Ponadto wiadomo, że trzeba im zapewnić odpowiednią dietę. Bo o ile wąż raz na tydzień, raz na 2 tygodnie spożywa pokarm, to jesteśmy w stanie go przez ten czas przetrzymać. Raczej powinniśmy zdążyć kupić mu mrożone gryzonie przez ten czas. Natomiast inaczej sprawa wygląda już z jaszczurką. Jaszczurka je co 2 dni, co 3 dni, więc może wydawać się, że zdążymy coś w tym czasie dla niej ogarnąć, jakieś jedzenie, bo wydaje się, że to jest dość długi czas, ale niekoniecznie w małej miejscowości, więc tutaj kwestia kupienia żywności jest bardziej pilna i niekoniecznie w te 2-3 dni się wyrobimy, zwłaszcza właśnie przy jakichś większych uroczystościach. Natomiast w przypadku żółwi pokutuje przekonanie, że żółw je sałatę. To jest nieprawda, gdyż żółw wymaga dużo bardziej zróżnicowanej diety, różnych warzyw, różnych owoców. Są też żółwie mięsożerne, które by zjadły jakiegoś robaka, dżdżownicę, jakiegoś skorupiaka jak rak czy krewetka, jakąś rybę, jakiegoś ślimaka. Więc te składniki odżywcze też muszą być im zapewnione. A żółw żyje nawet kilkadziesiąt lat i przez kilkadziesiąt lat je tylko sałatę. Zresztą znowu żartem, czy ktoś tą sałatę w domu w ogóle z początku będzie miał. Poza tym, jak wspomniałem, gad musi być cały czas w terrarium. Przykładowo żółw często zdarza się, że chodzi sobie swobodnie po domu, no ale to jest dla niego niedobre, gdyż po prostu powoduje to u niego różne choroby układu ruchu, gdyż po prostu takie twarde, śliskie podłoże nie jest dla niego podłożem naturalnym i takie podłoże naturalne będzie lepiej odzwierciedlane w terrarium, gdzie ma jakiś piasek, ziemię czy coś w tym rodzaju, jakiś torf. Ponadto gady, a także płazy jak żaba rogata wymagają suplementacji wapnia i innych składników odżywczych. Jeśli tego nie robimy, to mogą się rozwinąć różne choroby, przykładowo krzywica, która właśnie wynika z braku wapnia, witaminy D oraz braku oświetlenia UVB. Właśnie to dobrze się składa z tym, co wcześniej mówiłem o zapewnieniu oświetlenia. To powoduje powykrzywianie ich szkieletu, a to po prostu utrudnia tym zwierzakom życie i po prostu powoduje im cierpienie. I każdy zdrowo myślący powinien wiedzieć, że nie można zrobić w ten sposób, że pomyślimy sobie, a kupimy komuś zwierzątko, kupujemy i w ciemno temu komuś to zwierzątko dajemy, a nawet nie wiemy, czy ktoś by na to zwierzątko ochotę miał. Ponadto musimy też mieć rękojmię, że osoba, której kupujemy zwierzę, będzie osobą odpowiedzialną, która weźmie na siebie ciężar opieki nad tym zwierzęciem i której to osobie po kilku miesiącach to zwierzę się nie znudzi i po prostu to zwierzę nie skończy na ulicy, na śmietniku, w lesie albo w nieludzki sposób wiadomo co. Są dwie sytuacje, kiedy możemy się na zakup żywego zwierzęcia dla kogoś skusić.
Pierwsza sytuacja jest wtedy, kiedy wiemy, że ta osoba dane zwierzę chce, że jest to osoba odpowiedzialna, która jest do tego przygotowana pod względem technicznym, jak i pod względem wiedzy, że będzie wiedzieć, jak tym zwierzęciem się zajmować, jaką opiekę temu zwierzęciu zapewnić. To jest pierwsza sytuacja. Natomiast druga sytuacja jest wtedy, kiedy mamy osobę, która już tymi zwierzętami się zajmuje, ma warunki techniczne do opieki nad nimi, czyli sprzęt, ma wiedzę, doświadczenie i wiemy, że taka osoba będzie w stanie takiemu zwierzęciu zapewnić warunki do życia, szczególnie jeśli wiemy, że dana osoba chęć posiadania danego nowego zwierzęcia deklaruje. Natomiast jeśli znamy jakąś osobę, która się przygotowuje do wejścia w świat terrarystyki, natomiast nie chcemy takiej osobie kupować zwierzęcia, bo po prostu wiemy, że to nie jest dobry pomysł, to mamy wiele innych możliwości, co takiej osobie możemy sprawić. Można wziąć dla niej jakieś podłoże, możemy wziąć elementy wystroju, możemy wziąć jakieś pojemniczki, które posłużą się jej do hodowli karmówki albo do jakichś małych przykładowo pająków. Możemy kupić już jakieś duże terrarium, jeśli ktoś planuje przykładowo węża. Możemy kupić jakiś sprzęt elektroniczny, jak taki higrometr z termometrem. Możemy kupić jakiś sprzęt ręczny, jak taki zraszacz, jak penseta, czy przykładowo hak ofiologiczny dla kogoś, kto by chciał hodować albo już przykładowo hoduje węże. Mam nadzieję, że ten krótki, bo krótki, ale ważny odcinek dotrze do kogoś, kto ma rozterki, do kogoś, kto pozostaje we wątpliwościach, że uświadomi komuś, że nie zawsze opłaca się kupować żywe zwierzę. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam Was na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie. Zostawcie proszę suba, łapkę w górę i komentarz, to naprawdę bardzo się przyda. Zapraszam Was na kolejne odcinki, które już niebawem. Do zobaczenia i cześć.